Cześć wszystkim, z tej strony Pax 2273. No i dzisiaj jesteśmy w nietypowej sytuacji, ponieważ widzicie teraz ekran mojego telefonu. Jak widzicie, jest to aplikacja Invizimals Starcie Łowców. Spodobała mi się ta gra. Jak widzieliście pewnie na jednym z moich odcinków, odpakowałem karty. Karty te już zeskanowałem. Zeskanowałem też karty, które miałem wcześniej. No i chciałem wam dzisiaj pokazać moje konto na tej grze. I planowałem zacząć taką serię, nazwijmy to, ponieważ no zadań no trochę wykonałem, nie za dużo. Jak widzicie, mam jeszcze jakieś zadania. No mam 21 level, więc no dość późno zaczynam to nagrywać. No ale nie wiem, napiszcie, jeśli wam to przeszkadza. Ja osobiście chętnie bym nagrał wam taką serię, ale jeśli wy nie chcecie oglądać, że tak powiem, od połowy, no to po prostu napiszcie. To jest taki odcinek 0, to nazwijmy. Dobra, to najpierw przedstawię wam Koloseum. Jak widzicie, trochę już tutaj poprzechodziłem. Dwa pierwsze stage. Ten już przeszedłem za czasów, jak miałem jeszcze demo. Tu już ten poziom już przeszedłem, jak miałem płatną wersję. Gra kosztuje 15 zł, więc serdecznie zachęcam do kupienia jej, bo nie jest to aż tak dużo. Dobra, tutaj mamy sklep. Iskier ani ziaren niespodzianek jeszcze sobie nie kupywałem. Radary. Mam 8 radarów i 4 bramy cienia, ale to zaraz zobaczycie. A, nie to. I jeszcze karty mam na razie. O, mam już ultra pakiet. Ultra pakietu jeszcze nigdy nie otwierałem, szczerze mówiąc. To jest dla mnie coś nowego. Jak na razie otwierałem tylko pakiet podstawowy i super pakiet. To... A, nie mogę teraz... A nie, bo nie mam po prostu tyle kryształów. Okej, myślałem, że jak mam ten ultra pakiet, to już nie mogę kupować zestawu pułapek, byłoby trochę słabo. Ale dobra, że jest to pierwszy odcinek. Mam nadzieję. Znaczy, to jest odcinek 0. No. Jeśli wam się spodoba, to nagram kolejne. To od was zależy. Kupimy sobie tą paczkę i spróbujemy otworzyć, ponieważ tu jest fajne takie coś, że nie trzeba mieć kart, żeby uzupełnić swoją kolekcję, bo te Invizimale można łapać w aplikacji i to mi się bardzo podoba, to jest bardzo duży plus. Dobra, tutaj mamy takie obserwatorium. Tutaj możemy przeglądnąć karty. Ja, jak widzicie, mam trochę tych kart. Uzbierałem sobie po każdym żywiołaku. No, tego mogę sobie sprzedać. Jak widzicie, mam 4 karty ewoluacyjne. Karty ewoluacyjne to jest takie coś, że możemy je ulepszać innymi kartami. Czyli, że na przykład mamy dwie takie same karty, to jedną z tych kart możemy przeznaczyć, aby ulepszyć kartę ewoluacji. Jak widzicie, tutaj całkiem sporo ulepszyłem żywiołaka ognia i powietrza.
Ponieważ żywiołak powietrza jest bardzo skuteczny na Invizimale typu metalowego, na ekstraktory. Te cztery żywiołaki, czyli oceanu, dżungli, pustyni i lodu, nie są kartami ewoluacyjnymi, dlatego mogę ich użyć tylko raz, a jak je użyję, to one znikną. Nie ma ich. Tutaj mam takie specjalne ataki. Ich można użyć kilka razy, ponieważ są to ataki ewoluacyjne. Jeszcze żadnego nie ulepszałem, bo nie widzę trochę w tym sensu. To są łowcy, tak się nazywa ta karta, przynajmniej tak miałem napisane. Mam tu kilka szybkich pułapek, które się przydadzą, jak będę łapał ekstraktora typu na poziomie rozwoju PAP. Mam pułapki, które służą do łapania Invizimali. No i parę innych łowców. Wektorów nie mam wcale, dlatego nie mogę kliknąć. No i to są ogólnie wszystkie karty. Dobra, tutaj mamy fuzję kart, to o czym mówiłem. Możemy sobie tutaj przeciągnąć kartę. I możemy ją na przykład ulepszyć, nie wiem, ultramnożnikiem, albo nie, zwykłym, bo ultramnożnik się może przydać. Naciskam połącz karty i już, ulepszyłem trochę moją kartę. A tamta oczywiście zniknęła. No i teraz najlepsze, otwórz pakiety. Mam jeden ultra pakiet i zobaczmy, co się trafi. Mogło być ciekawsze, ale jest ok. Mam tu wzmacniacz zwinności. O ile się nie mylę, on sprawia, że możemy wykonać kilka ruchów w jednej rundzie. Mnożnik iskier też się może przydać, chociaż już kilka miałem. Ultra tarcza przyda się, jeśli się walczy z kimś o dużym ataku, a mi się to zdarza. Ultra pakiet życia. Ultra pakiet życia, no też się przyda przy kimś, kto ma duży atak. A w połączeniu z ultra tarczą to jest naprawdę użyteczne. No i sama pułapka oczywiście też się przyda. Tutaj mam moją wieżę obrony. Możemy tutaj sprawdzić mój dziennik walk. Jak widzicie, no większość razy wygrywałem. O, nie, nie chciałem walczyć. Nie, nie chcę. Cofnij mi to. Potem sobie powalczymy przez sieć. Dobra, tu mam mapę świata, zaraz wam dokładniej pokażę. Tutaj możemy walczyć właśnie przez sieć i umieścić struktury obronne, czyli to jest taka nasza wieża strażnicza, możemy ją ulepszać. Nie wiem, co są te łupy. Chyba że jak nas pokonują, to nam tyle zabierają. Nie jestem pewien. Tutaj mam dwie fale. Fala pierwsza i druga. Nie chce mi się ich więcej kupywać. Mogłem, ale nie chce mi się po prostu. Nie wiem, czemu nie mogę zmienić tutaj pola do walki. Może później będę mógł. I dobra, zawalczmy sobie jeden pojedynek przez sieć. Czy na pewno chcesz kupić element? Tak, chcę. No i powalczmy sobie. Tutaj dostaniemy 2000, jak pokonamy, więc bardzo kusząca propozycja. Dobra, kogo ja chciałem wykorzystać w tej walce? Jak widzicie, mam dość sporo Invizimali, sporą część z tych kart.
Dobra, weźmiemy sobie kilka słabych i tutaj na koniec przydałby się ktoś dobry. Bradbat. No to w sumie też jest słaby. Więc wziąłem taki trochę słaby team, ale mam nadzieję, że będzie dobrze. Tutaj jak wybieramy atak, który wymaga dwóch osób, dwóch Invizimali, to możemy teraz wybrać asystenta, który ma najwięcej życia w tym wypadku. Kto tu ma najwięcej życia? Ten Uber Jackal. Miał ponad 360, więc no opłacało się. Wow. To jest Grifonator pokolorowany. Zaraz wam przedstawię kolekcję moją i dokładniej wytłumaczę, o co chodzi z tym pokolorowanym. Ponieważ w tej grze, jak mamy takie coś jak ziarno koloru, możemy zmienić dowolnie kolory naszego Invizimala, co jest dosyć ciekawe. Podobna opcja była w grze na PSP, nazywała się Mutacja, mutowanie. No i dobra, tutaj walczymy. Jak widzicie, przywołałem sobie żywiołaka, który mi pomaga. No i atak. Tu jest ciekawa mechanika walki, ponieważ kiedy przeciwnik nas atakuje, patrzcie, jak ja atakuję, to się pojawia takie niebieskie, jak mnie przeciwnik atakuje, pojawia się takie czerwone pole, o. I w momencie, kiedy się to czerwone pole pojawia, ono pokazuje zasięg ataku. I kiedy ono się pojawia, trzeba kliknąć w jakiekolwiek miejsce poza tym zasięgiem, żeby nasz Invizimal zrobił szybki unik. Tak zwany perfekcyjny unik. Dobra, jak widzicie, wykonałem walkę. Zwyciężasz. Moje Invizimale dostają trochę expa. Jest tu też sporo nowych Invizimali, których ja nigdy nie poznałem. Być może pochodzą z jakiejś gry, w którą nie grałem. O, widzicie, dostałem 2000 iskier. No bo tutaj walutą są iskry i te kryształy czerwone. Nie wiem, czy one mają jakąś swoją nazwę. Tak czy siak. Tutaj już skończymy. Co jeszcze? Kolekcja Invizimali. Dobra. Jak widzicie, mam ich dość sporo. I o tym mówiłem, to są ziarna koloru. Niektóre Invizimale możemy właśnie kolorować. Drugą opcją jest wzmocnienie, czyli możemy poświęcić jakiegoś Invizimala tego samego typu, żeby tego Invizimala wzmocnić. Na przykład jakbym tego poświęcił, to ta Andina dostałaby 2 levele więcej, 2,5 levela więcej. No więc niektóre Invizimale, jak mają powtórki, warto tak poświęcać. No i jest opcja Ewoluuj, która u tej Andiny jeszcze jest niedostępna. No i tutaj są te ogólne informacje. Tutaj mamy strzałkę, to są jej statystyki. Tutaj mamy statystyki jej ataków. U góry mamy ile znaczy, na samej górze mamy średnie obrażenia. Trochę niżej mamy, że lodowi, czyli że ten atak jest super skuteczny przeciwko lodowym Invizimalom. I jest mało skuteczny przeciwko kamiennym. No i tak samo drugi atak jest efektywny przeciwko stali, a mało efektywny przeciwko powietrzu. No i jest jeszcze czwarty, to jest taki opis.
Taki krótki opis Invizimala. No i tutaj łączy katalog. O, jak widzicie, mam 59 Invizimali, więc to jest dosyć sporo. Tutaj tak na szybko wam pokazuję. No, zaraz telefon mi się wyładuje, więc tu już postaram się robić tak na szybko. No, halo, X. O. No i teraz mapa świata. Ja już trochę tutaj poodkrywałem. W tej grze jest takie coś jak ziarna ewoluacji. Dla każdego Invizimala jest ta liczba inna, ale między innymi chodzi o to, że trzeba mieć na przykład 8 ziaren ewoluacji i 15 poziom, żeby ewoluować Metalmata Pup w Metalmata Colt. No i właśnie w Stonehenge na przykład możemy zdobyć kamienne ziarna ewoluacji. I za wejście do takiego właśnie obiektu wymaga się parę tysięcy iskier. Ale za to można zdobyć tam chyba maksymalnie 4 ziarna ewoluacji danego typu. Ja tutaj teraz wam pokazuję moją mapkę, jeżeli gracie w tę grę i nie wiecie, gdzie jest... No, naciśnij się X. Nie. I nie wiecie, gdzie jest obiekt na przykład pustynny. No, nie mogę X nacisnąć. O. No to, no widzicie, wystarczy iść na północ od głównej, na południe od głównej bazy. Tutaj jest trochę tak ogólniej. Tutaj mamy Wezuwiusza, jednego z czterech wulkanów, które musimy znaleźć. Pozostałych trzech nie umiem znaleźć. Tutaj jest góra Elbrus, ona daje nasiona, w sensie ziarna powietrza. Tutaj jest, jak to się nazywało, nie pamiętam, ale to daje nasiona, ziarna skał, czy tam kamienia. Tu jest kopalnia, ona daje mroczne kryształy, mroczne nasiona, ja nie mogę. Mroczne ziarna, czemu mi się to ciągle myli? Przepraszam, że krzyczę, ale no jestem zdenerwowany na siebie. Tutaj jest lodowy pałac mroku, jakoś tak, on daje też nasiona mroku. Ziarna, ja nie mogę. Właśnie strasznie mnie to denerwowało, że nie umiem nigdzie znaleźć lodowych przedmiotów. I tutaj jest jeszcze właśnie taka dziura, nie pamiętam też, jak ona się nazywała, ale ona też daje lodowe nasiona. Ziarna, czemu ja mówię na to nasiona? Tutaj jest, co tutaj jest, jak to się nazywa? Lodowy pałac. On daje lodowe ziarna. Tak, tym razem powiedziałem ziarna, już takie miałem chwilę zawiechy. O, jak widzicie, mam 8 satelit i 4, jak to się nazywa? Nie most ziemny, to jest z Transformersów. Bramy cienia. I tak, te satelity można przemieszczać tylko na tych kropkach. Ja już sobie tutaj przełożyłem trochę dalej, a potem usunąłem te kropki, które tu były, dlatego to jest taki efekt, że to zostało sobie tam samo. Ogólnie to można je dawać tylko na tych kropkach.
A bramy cienia, no, same tworzą te kropki, przez co tworzą takie bazy wypadowe. Na mapie czasami pojawiają się właśnie takie o skrzynki, w nich możemy znaleźć iskry i nazwijmy to rubiny. Te czerwone kryształy to są rubiny. Tak to nazwijmy. Ja sobie pozbieram tutaj te skrzyneczki. No. Niebieskie skrzynki to są właśnie iskry, a takie, w których jest czerwona zawartość, no teraz mi się niestety nie trafiło. Takie, w których jest czerwona zawartość, to są właśnie skrzynki z rubinami. Tutaj mam jeszcze wodospad Niagara, który też daje mroczne ziarna. No więc sporo mam tych mrocznych. Podobno te miejsca, które dają mroczne ziarna, są najmocniejsze, więc radzę tam się wybrać na koniec. Takie Z oplacone, nie wiem, jak to powiedzieć, liśćmi. Już chciałem powiedzieć liściami, ale bym wtopił. Liśćmi to są Invizimale. I tutaj akurat znalazło Porcupine Colt, o ile się nie mylę. A takie zębatki jakby, czerwone, to są ekstraktorzy, z którymi trzeba walczyć. Ja właśnie wam pokażę walkę z ekstraktorami. Wow, pierwszy raz takiego widzę. Ja chętnie go złapię, pokażę wam przy okazji, jak wygląda łapanie w tej grze. Weźmiemy sobie mojego ulubieńca Uberczakala, pułapkę i żywiołaka powietrza, który jest super skuteczny przeciwko typom metalowym, czyli ekstraktorom. Wow, nawet nie wiem, jak on się nazywa, ale jest fajny, chcę go złapać. Recharge, okej. Wygląda obiecująco. Tutaj Recharge ma pasek życia podzielony na taką jasną i ciemną strefę. Musimy jego życie doprowadzić do tej ciemnej strefy, jeżeli chcemy, żeby go złapać. To mniej więcej tak jak z Pokemonami. Musi dojść do czerwonego paska, żeby dało się go złapać. Znaczy ogólnie to Pokemona można było złapać, nawet jak nie miał czerwonego paska, po prostu wtedy było łatwiej. Ale tutaj jest taka zasada, że musi mieć. Musi. Nie może, ale musi. Nie może, ale... To średnio tak brzmi, nie może, ale musi. No dobra. Tutaj widzę, że mój żywiołak tak średnio go bije. No i już trochę życia stracił, ale boję się, że on ma pakiet życia. No bo, no właśnie, o to się bałem. No bo niestety nasi przeciwnicy też mogą używać tych wzmocnień. Więc ta walka może potrwać trochę dłużej, może nawet nie wygram jej. No bo on ma ten swój właśnie atak, o którym mówiłem, którego można używać parę razy i on zawsze trafia, jego się nie da uniknąć. To jest też trochę w tym denerwujące. W dodatku im większy level ekstraktora, tam naszego przeciwnika, tym łatwiej on unika naszych ataków, więc no... No, gra mi się zacięła.
Fajnie. O, dobra, odcięło się. Ledwo co uniknąłem. No ale właśnie to czasami denerwuje, że widzicie, nasz przeciwnik się za nas przenosi, bo on tak, to jest właśnie ten specjalny unik. Ja to tak nazwałem, przenosi. No i chyba teraz zginąłem. Nie, dobra, jeszcze żyję. I widzicie, on ma tą ciemną strefę już, więc ja używam pułapki. No i zmarnowałem pułapkę. To była moja głupota. Więc wiecie, ja zrobię teraz cięcie i wrócę do was, jak już uda mi się... No uda mi się zacząć łapać go w tą pułapkę.
A! Dobra, jak widzicie, jestem już podczas kolejnej walki z Recharge'em. Nie wiem, jak to się dokładnie mówi. Zabrakło mi pułapek, więc kupiłem sobie kilka paczek kart. I trafiły mi się całkiem niezłe rzeczy. O, to jest taki wektor uderzenie pioruna. Nie zabiera mu dużo, ponieważ ekstraktory są odporne na taki, że tak powiem, elektryczne. Ale jednak coś tam mu zadało. I może mi to trochę ułatwić złapanie go. No ale chyba, że jak idiota będę się nabijał na te jego piłki, co on kopie. Dobra, żywiołak, mam nadzieję, mi tu trochę pomoże. Nie, no. Czemu ja ciągle się nabijam na te jego ataki? Czemu? Nie. Już się bałem, że mój żywiołak go zabije. Miałem już taki stres.
Ty, nie uleczy się? Ja się uleczę, nie? Ja nie mam skrupułów do leczenia się. On się naprawdę nie chce uleczyć? Nie, on się zaraz uleczy, zobaczycie. Nie uleczył się. O, i wpadł w pułapkę. Okej. Tak wygląda łapanie Invizimala, w tym wypadku ekstraktora. No i udało się, złapałem Recharge'a. Praktycznie jak on nadepnie na tą pułapkę, to już jest złapany. No i oczywiście musi mieć ten szary pasek, nie? Znaczy ten ciemniejszy, ten ciemny zielony. Nie wiem, jak nazwać. Za złapanie nasz Invizimal, który walczył, nie dostaje expa, to jest takie trochę średnie. No ale przynajmniej mamy jednego nowego Invizimala, no, ekstraktora. Tutaj sobie go zobaczę w katalogu. No, na koniec. No może nie na koniec, trochę wcześniej. On jest... Gdzie on jest? Gdzie on jest? Ty, tutaj. No, on jest tak silny jak Max w Invizimalach, no w sumie tak wygląda. I co my tu mamy? A Recharge to jest taki... Nie wiem, jak to powiedzieć. To jest taki generał. Jest wzorowany na graczach rugby, futbol amerykański. No to by tłumaczyło to kopanie piłkami. Dobra, ale tak czy siak to na tyle w tym odcinku. Wyszło trochę dłużej niż myślałem. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie, abym nagrywał więcej odcinków z tej gry. Przepraszam, że tak w połowie, no ale no jakoś tak mnie nagle naszło, że no może wam się to spodoba. Tak mnie naszło. No i co? Komentujcie, subskrybujcie. Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Cześć!